Zaprowadź mnie do Betlejem, zaprowadź mnie, gdzie Bóg narodził się. Zaprowadź mnie, nie mogę skłócić się, nie mogę skłócić się. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie.
Gminy Oleśnica. Są to uczniowie klasy trzeciej i drugiej. I nas wprowadzą w ten świąteczny nastrój oraz serdecznie, serdecznie witam rodziców. Naprawdę jestem bardzo wdzięczna, że przyjechali. To nie są z miejscowi, to są poza Oleśnicą, ale przyjechali w tą piękną pogodę, bo to taka powinna być. I teraz, żeby nie męczyć aktorów, no to zapraszam, nam się zaprezentują i wprowadzą nas w ten świąteczny nastrój. Oddaję głos, proszę bardzo.
Zapraszamy naszych miłych gości do obejrzenia inscenizacji Cicha noc, święta noc.
Cicha noc, święta noc, pokój cieszy ludziom się, a u żłóbka Matka Święta czuwa sama uśmiechnięta. Dla dzieciątka swe, dla dzieciątka swe.
Już choinka jest gotowa, bombeczki się błyszczą. Wrót na szybie namalował krainę srebrzystą.
Pada śnieżek, biały puszek, świat biały namalował. Pierwsza gwiazdka już na niebie, na wieczerzę woła.
Białe sanki, dzwonki dzwonią, słychać je raz po raz. Pierwsza gwiazdka już na niebie, do stajenki woła nas.
Och, Józefie, nogi moje zmęczone i obolała głowa. Suknię moją potargał wiatr, tak trudno wędrować przez świat. Każda odmówiła nam gospoda i nikt nie udzielił pomocy i nikt nam ręki nie podał. Bezdomni jesteśmy wśród nocy.
Nie martw się, Maryjo, bo przed nami choć mizerna i licha stajenka cicha.
Gdzie są ludzie? Nikt nie czeka. Bóg przychodzi do człowieka. Wtem anioł z północy światło z nieba stoczył i oświetlił stajeneczkę.
Oddawali swe ukłony w koło, Tobie serca owocnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
A ode mnie wonna mira, dla ciebie zebrana, bo z wielkiego nieba zstąpił, aby cierpieć za nas.
Po tych waszych darach i po waszych trudach widać, że będą z was pożyteczni ludzie.
Raduje się serce moje, że o dzieciątku każdy pamięta. Boża dziecina, co świat nasz zbawi, za to wam wszystkim pobłogosławi.
Pokłoniliśmy się Panu, zaśpiewaliśmy skocznie, teraz cicho odejdziemy, niech dziecię odpocznie, lecz nie smućmy się, że trzeba odejść od żłóbeczka, zabierzmy w naszych sercach miłość dzieciąteczka.
Za kolędę dziękujemy, zdrowia, szczęścia wam życzymy, abyście nam długo żyli, z narodzenia Pana się cieszyli, o naszych jasełkach rozpowiadali, coście tu dzisiaj oglądali.